I witam Was w kolejnym odcinku z gry Stubbs the Zombie. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Znajdujemy się w jakichś ogrodach. Nasz bohater poznał wreszcie cel swojego życia, a właściwie nie życia. Zakochał się w tej kobiecie. To jest bodajże Monday, czy jakoś czy Molly? Nie pamiętam, jak ona się nazywa. No i oczywiście co będzie celem naszej gry? Odnaleźć ją. I oczywiście nasz zombiak będzie chciał ją poślubić. Co może być dość trudne dla niego. Nie wiem, jak jest z tymi rozdziałami, patrzyłem na necie, ale kurde słabo to wygląda. Nie ma żadnego jako takiego podziału. Ilu ich tu łazi w ogóle? Co oni tu tańczą? Nie wiem. Ale musimy ich zaciukać, żeby nam nie sprawiali więcej problemów. Tak jest. Tam są jeszcze. Ło, latają galanci. Co to jest? Jakieś grzyby, wolę ich nie dotykać. Tu chyba musimy jakieś drzwi znaleźć. O nie. Pięknie. Tu chyba musimy wejść, o ile mi pamięć nie myli. Dobra. Wszyscy pozamiatani. Wychodzimy z wozu. Z gnojowozu. Idziemy tu. Tak jest. O nie! Ilu ich tu jest? Co, oni nas nie widzą?
I got a wife and kids!
Dobra.
I'll show you what for!
Ło, panie! Dobra, no robotów to raczej nie musimy zabijać. Ale już mamy paru ziomeczków. To nam chociaż pomogą trochę.
I'm bringing you in! Please!
Uciekają. Co za policja elegancka. No jest kolejny, ucieka przed zombiakiem. Dobra, mamy go. To będziemy musieli coś wyłączyć, jak mi się wydaje. Mamy tu w ogóle jakieś cele misji? Dobra, chyba sobie już poradzili nasi. Czy my tu w ogóle jakieś cele misji mamy? Nic nam się nie wyświetla, nie wiem. Muszę patrzeć. Oho. Coś tam się stało. Więcej tych zombiaków. Chodźcie. Być może się przydacie. A, save się zrobił. Nie wiem, czy oni tutaj nie wejdą. Nie. A, są tam. Dobra, czas ich załatwić. I... Aha, bo on mi wsiada z tej strony i nie przesiada się z automatu na ten. Muszę o tym pamiętać.
Nasz zombie ich tam gania. No. Tam chyba musimy jechać. Mogę przyspieszyć? Nie. Oni się chyba respią tutaj. Takie mam wrażenie. Ta. Jest ten gnojowóz. Wow! Kurde. Tak jest. Załatwiony. Open the door. Nie chce się otworzyć. A jak odjadę? Oho. Może trochę dalej muszę cofnąć. Albo wysiąść? Ta.
Over there, refute this!
Nie mogę go złapać? No to tak cię załatwimy, doktorku. Nie no fajnie, zapis się zrobił, ale co? Przecież tu nic nie ma. Nie wiem. Znowu się zapis zrobił. Dziwne. To trochę. Dobra, wsiadaj. Jedziemy dalej w takim razie się rozejrzeć. Panowie, nie macie... O kurde. No właśnie. Wow. Ale tamtego chyba też skosiłem, nie? Zanim mnie zrzuciło z wozu. Ta. I oni chyba nie mogą wsiadać już. No więc szukamy jakiegoś dalej wejścia. Co? What? Co tu się stało? Wow. Pyk. Proszę zejść. No tu chyba nie. To gdzieżby to? Też chwila. Tu jest jedno wejście. W którym ja byłem? To jest teraz pytanie ważne. Wow. No, trzeba uważać. Prawa fizyki tu jednak działają.
Tam byłem. To tutaj pójdziemy teraz. Zobaczymy, cóż się takiego stanie. No, oni się w zombiaki pozmieniali, no spoko. Mam nadzieję, że się nie cofam. Pójdę tu jeszcze sprawdzę dla pewności, ale... Nie no, tu byłem, to muszę tamtego iść w takim razie. Tylko z jest wcześniej było. Tu same zombiaki chodzą. Dobra. Odsuń się, koleżko, ja muszę jechać. To tutaj w takim razie. Mhm. No i co tutaj będzie w takim razie ciekawego? Coś to wszystko wygląda identycznie. O, jest zapis. Znowu. Oho. Prawie narzeczoną naszego zombiaka uprowadzili. O.
This isn't funny!
Nie? Nie jest?
Even I wouldn't do that. And I have... No! No!
Dużo obrażeń w ogóle zdają, nie?
Why me?
Jak to dlaczego ty? No tak wyszło. Szkoda, że nie ma tej polskiej wersji, ale angielska też nie jest zła. Ale w polskiej pamiętam, że też było spoko. O dziwo. Co tam, mogę z tobą pogadać? Nie. Cały czas się zapisuje gra. Nie wiem. No i to jakiś punkt kontrolny, ani nie wiem. A może i punkt. Chodźcie, ziomeczki. Rozejrzymy się tutaj.
Why, hello there. It's me, Guidebot. Remember me from the plaza?
No jak?
Are you sure that hole in your side doesn't bother you? Because it bothers me. I can see all those internal organs slurping around in there.
Kurde. Granat.
Wasn't that your pancreas? Oh well.
O kurde. Ja zapomniałem, że trzeba detonować samemu. No to fajnie w sumie.
This isn't funny!
Nie?
Brain eating?
A ten co?
I've got a wife and kids!
Nie strzelaj do mnie, ziomuś.
I'll show you what for, please!
Są i kolejni. Najpierw cywile, a teraz granat. Dobra, mamy go. Trochę jeszcze nie mogę wyczuć, kiedy ich zabijam. Chociaż oni się chyba też zmieniają w zębiaki. Nawet jak ich tak zabiję z pięści. Chodźcie, ziomeczki. Idziemy. Nie wiem, czy to za ciemno nie jest. Też nie wiem, czy to coś da, tak naprawdę, jak trochę zwiększę jasność. Ale chyba nie. Nie wiem. Może coś da. Ziomuś. No, tam jeszcze tego złapcie, chłopaki. O, zombiaki sobie nawet radę dają. A jednak nie. Doktorka nie możecie złapać? No co wy, to ja mam go łapać? No. Wszystko załatwimy. Nie ma. O, i mamy już gaz. Mhm. Dobra, bawcie się z nim, ja idę dalej. Jestem naładowany na fulla. Gdzie idziemy tu? Tam jest jakiś doktorek w ogóle. Znowu robot. Może to jest jakiś punkt kontrolny przy nim? No nie. Myślałem, że to jakieś punkty kontrolne. Nie no, zapis się zrobił tak bo tak. I już. Nie wiem, o co chodzi z tymi zapisami. Myślę, że po cutscenkach będziemy sobie robić pauzy, bo wydaje mi się, że jak jest cutscenka, to jest... Halo. Wydaje mi się, że jak jest cutscenka, to znaczy, że jest koniec rozdziału. No, zabijam cię. W ogóle krwawa jest ta gra, tylko koleś wyleciał poza ten. Chodźcie tu, ziomeczki. To sam mam z nimi walczyć? Nie po to was budziłem z powrotem. Ten jak mnie kopie tutaj. Macie granata. Tak jest. O kurde, załatwiłem go. Dawaj, dawaj. Muszę trochę zdrowia odzyskać. Chociaż niewiele regenerują te postacie. Dawaj, dawaj. Już jestem w pełni zregenerowany. Tu chyba musimy iść, nie? Uuu! Co ty masz? Jakąś rękawicę koleś ma.
Granata. Dlaczego? Nie wiem, tak wyszło. Mam przestać cię jeść? Ale tam naszych zombiaków, ja pierdolę. Tylko nie wiem, czy ja błędu nie zrobiłem, że ich tu zawołałem. Idą, idą. Czyżby boss pierwszy? Chyba tak. Tam jakieś typki się jeszcze czają. Widzą mnie. Ale chyba nic mi nie zrobią przez te szyby. Nie możesz oddychać, ziomuś? No tu, no cóż. Mam nadzieję, że będzie to w miarę widoczne na YouTubie. Dość ciemna jest ta gra. O kurde, idą za mną. Tam ich dość sporo jest nawet. O cholera. Ten jakie manewry tutaj robi. No ale mam już go. Drugiego widzę, że już... Tak jest. Taktycznie, panowie, podchodzimy do sprawy i idziemy. Ci to tam sobie mogą stać. O kurde. Moja druga ulubiona ręka. Dawaj, dawaj. Nie, ty miałeś żonę i dzieci. O, koleś tutaj ucieka. Złapmy go od razu. Chodźcie za mną, ziomeczki. Idziemy tutaj, jeszcze mamy do pokonania kilku. Szkoda, że im sterować się nie da w locie. Uuu. No już. Dawaj mózg, idziemy dalej. Musisz uciekać? No to uciekaj. O kurde. Co jest? W ogóle na typie wylądowałem, nie? Głowę mu urwało. Wow, jeszcze tu biją. Jeszcze gada. <laughs> Go zabiłem. Dobra, poczekajmy chwilę, się zregenerujmy może, co? No. No właśnie, przy okazji ziomeczków wezwijmy. Wiecie, to nie jest wbrew pozorom taka szybka gra. Jak widzicie, oni tutaj galante obrażenia potrafią zadać. Tamten się patrzy. Uuu.
Oh my God, there's more where that came from.
O kurde, prawie mnie zaciukali tutaj.
I'm bringing you in. I'm gonna shoot you.
Jezu, jak się drze! Co tam się stało? Ja cię tylko zabiłem, koleś, nie drżyj się. Poczekamy chwilę. Się zregeneruje. Przy okazji sobie ziomeczków zawołamy. Niech z nami idą. Nie wiem, czy wszyscy wstaną, ale chyba nie. Nie wszyscy. Uuu. Kulki? Takie z tymi w środku? Tak.
Well, goddamn.
Wieśniak?
The dead walk. Almighty voices in my head, I'll never doubt you again. The commies have infiltrated this country so completely that even the dead have turned against us. Well, the Quaker State Irregulars ain't going without a fight. <laughs>
Yes. Co za typ, taki szpan? Oczywiście komuniści. Oho, chyba będziemy mieli koniec odcinka.
Good morning, Pumpot.
Fill her up.
Yeah, but make it snappy. We're in the middle of a zombie holocaust.
Okie dokie, one tank of extra leaded coming right up.
I'm not sure I have enough cash to cover that.
Oh, never you mind, sir. It's on the house.
Oh, there's no need for that.
Oh, it's my pleasure, officers. My pleasure. Hey, want me to look under the hood?
No, I need to use the restroom.
Oh, it's round the back.
You go ahead. I'll try to keep from eloping with the car.
Boy, you know, it's a good thing you stopped by, officer. There's been a bit of lawlessness this afternoon.
Tell me about it.
Strangest thing, this gentleman, a very ill one by the look of it.
Wait a minute. Green skin, festering wound in his guts, ugly tie.
I'm never gonna get used to seeing that. Huh. Ain't that a kick in the head?
No tak.
What's that?
Okay, everyone turn to the right.
Dobra, słuchajcie, bo tutaj prawdopodobnie się skończył rozdział poprzedni, także ja się tu z wami pożegnam. Trzymajcie się i do następnego. No zobaczymy, co tam dalej z tej historii wyjdzie. Ja już szczerze mówiąc tak nie pamiętam.